trzy tysiące dwieście złotych dla przewodniczącego rady, blisko dwa tysiące dziewięćset dla wiceprzewodniczącego, dwa tysiące siedemset dla przewodniczącego komisji i dwa tysiące czterysta złotych dla pozostałych radnych. To nowe stawki diet konińskich radnych, które zostały przyjęte na ostatniej sesji. Inicjatywę uchwałodawczą Zofii Itman poparło jedenastu radnych, sześciu wstrzymało się od głosu, a pięciu było przeciw. Za odrzuceniem nowych stawek zagłosował między innymi radny Jarosław Lewandowski i Tomasz Andrzej Nowak.
To jest mój początek przygody z samorządem tutaj i dlatego uważam, że jakby nie chcę zaczynać swojej przygody w ten sposób, że z automatu przyznaję sobie dodatkowe pieniążki w postaci zwiększenia diety radnych.
Ja nie uważałem, żeby nam były akurat w tym momencie te podwyżki potrzebne, że to był dobry czas w momencie, kiedy miasto jest w trudnej sytuacji i na przykład na podwyżki czekają pracownicy Urzędu Miejskiego.
Inicjatorka nowych stawek, a także radni, którzy głosowali za ich przyjęciem, nie odbierali od nas telefonów lub nie chcieli się wypowiadać.